Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Staroci, Porcel... Anty... Starocie Antyki Porcelana Militaria. Dzisiaj tak wszystkiego będzie po troszku. Eee, od czego tu zacząć? Zaczniemy może od takich pierdółek. W zasadzie udało mi się kupić troszkę takiej biżuterii. Eee, tutaj mamy takie kamienie jakieś naturalne. Szukałem, sprawdzałem, jest to prawdopodobnie sadolit. pięć złotych zapłaciłem, taki naszyjnik. Dlatego wziąłem. Kolejny to jest naszyjnik taki z minerałów. Bardzo ładny. Również pięć złotych za niego zapłaciłem. No mówię takie pierdoły, ale pokażę. I taka broszka. Nie wiem, czy to nie jest granat czasem może. No nie wiem, bardzo ładna, dlatego wziąłem, skusiłem się. Może to jest taki jakiś szajs. Nie jest to sygnowane, nie jest to sreberko, nie jest te, te jakby obudowa tych kamieni, także nie wiem, co to jest, ale czy to granat? Granaty są kamienie? Nie wiem, może ktoś wie jak. Ach, pięć złotych to nie majątek wziąłem. Eee, co tu dalej pokazać wam? Pokażę jeszcze. Kupiłem taką, ee, to na giełdzie w Lubinie, matrioszka. Tylko to nie jest jakaś tam współczesna, robiona. To jest oryginalna Made in U S S R. Zapłaciłem dwadzieścia złotych. One naprawdę sześćdziesiąt sto złotych potrafią kosztować. Kolejną rzeczą są takie te szyldy. Dużo ludzi zbiera, mają coś w sobie. Stare szyldy. Proszę nie palić. Takie szyldy, za nie zapłaciłem chyba za wszystkie sto pięćdziesiąt złotych. Może to nie jest jakaś okazjonalna cena, ale one cały czas zyskują na wartości. Poza tym ja mam kilka powieszonych na ścianie, one takie no, w ładnym stanie są, dosyć niezniszczone. Jeżeli gdzieś tam ich nie sprzedam, to sobie po prostu, po prostu powieszę do tych, które już tam mam.
Ten mi się bardzo podoba. To taka, tutaj już widać patynę, postarzenie. To są jeszcze te szyldy takie emaliowane, wypukłe. Jak z boku popatrzycie, to ta blacha jest taka wypukła i w ładnym stanie. Co tutaj? Kolejną rzeczą to jest, widzieliście, zabawki metalowe. To jest na złomie, znalazłem za dwa złote. Udało się kupić ten samochodzik policyjny, bardzo fajny. Cały metalowy, z metalu wykonany. Za niego zapłaciłem też dwadzieścia złotych. Helikopter, duży helikopter. Są teraz współczesne takie te helikoptery, ale tutaj zamiast tych ludzików w środku, pilotów są, po prostu jest naklejka. Nie ma tej szybki, nie ma w środku kabiny. One były niesprawne. Yy, chodzi mi o tą, o ten helikopter. Także w tym tygodniu wyszło tak zabawkowo trochę. I ta straż pożarna. Też fajna, naprawdę straż pożarna. Tutaj macie filmik, bo one były w... macie zdjęcia i filmik, jak to wyglądało po zakupie. Mój ojciec, taki złota rączka, rozebrał to na części pierwsze. Tam w środku wylane baterie były. Słuchajcie, tutaj wszystko pozalewane tym kwasem. Czyścił, naprawiał od nowa tam kabelki, które trzeba było, to wymienił. Tak jak mówiłem, pokażę filmik z działania tych zabawek. Naprawdę obejrzyjcie, bo warto. Filmik znajduje się na końcu filmu, jako taki deserek. Także tak wyszło to zabawkowo. A udało się jeszcze <clears throat> za czterdzieści złotych. Ja nie wiem, czy widzieliście, za czterdzieści złotych kupić, ale czy widzieliście te zabawki takie właśnie na kabelek? Te duże Fiat czy Polonez, no teraz osiągają kolosalne sumy kilkuset złotych.
No mi się udało za czterdzieści złotych kupić, tylko też jest do naprawy. Metalowy. O, widzicie, też tutaj jest zardzewiałe, to jest... No nie wiem, tu jeszcze ma mi gościu przywieźć spoiler taki był. Także <clears throat> zabawki, zabawki P R L, D D R, okres Meta-, z metalu wykonane, bardzo fajne zabawki z duszą. Apteczka Verbandkasten, taka motoryzacyjna jakaś, samochodowa, czy, czy samochodowa prawdopodobnie, z czterdziestego piątego roku. Tutaj macie datę tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, w pełni wyposażona. Jakaś maź Borsalbe, opatrunki, ampułki i inne takie. Za nią zapłaciłem dwieście złotych, ale jest kompletna, fajna, z czterdziestego piątego roku w oryginalnym opakowaniu. One chodzą, takie te przedmioty, dość drogo. Piękną porcelanę. Słuchajcie, patrzcie, jaki tutaj motyw, scenka taka na stópce. Sygnatura to jest ul. Stara sygnatura. Taka mokka, malut, to jest do małej kawki. Również taka sceneczka. Tu talerzyk niestety niesygnowany. dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. Następna filiżaneczka. Spójrzcie, jaki piękny motyw taki.
Ptaka w ogrodzie japońskim. To jest Japonia. Ale słuchajcie, ta porcelana, talerzyk może nie, ale filiżanka to jest dosłownie jak skorupka jajeczka. Dosłownie jak skorupka jajka. Pięknie zdobiona. I coś wam pokażę, dlaczego to wziąłem. Musicie chwileczkę poczekać. Już jestem z powrotem. Spójrzcie na to. Nie wiem, nie, nie pamiętam nazwy, to chyba litofimia się nazywa, czy coś takiego. Gejsza. Na dnie spotka. Jak przyłożycie, to jest takie coś w rodzaju, coś jakby patrzył kiedyś tak prosto porównać do znaku wodnego. Naprawdę porcelanka jest no, cieniutka taka, że te uszko jest strach, strach normalnie by było tu nalać, tak trzymać, bo jak skorupka od jajeczka. Piękna. Również zapłaciłem za to dwadzieścia złotych. Yy, jest coś z militarki, również udało się. Hełm M trzydzieści cztery. Fasunek skórzany. Resztki tutaj, resztki. No znak wydrapany, jakieś tutaj widać resztki kalkomanii, dekalu. Jak to zwał, tak zwał, różnie to wołają. Tutaj również była tarczka. Ładnie spatynowany taki, zaślepione tutaj takie otwory po grzebieniu takim. Był strażacki taki grzebień. Jeden hełm. Ceny nie pamiętam, podam, będą pod obrazkiem. I tutaj drugi hełm. Spójrzcie, tutaj była taka tarcza ze swastyką. W koło czerwone, w środku białe kółeczko z czerwoną, z tym, ze swastyką w środku. A tutaj był orzełek w takim wieńcu liści dębowych ze swastyką. To są hełmy M trzydzieści cztery, były używane przez Straż Pożarną trzeciej Rzeszy albo przez policję, oddziały policji. Z tym, że no te hełmy, no nie wiadomo do kogo należały, bo tak było w okresie trzeciej Rzeszy, że Poli-, ten, straż pożarna podlegała pod oddziały policji. Takie samo oznaczenie na hełmach mieli. Ładny fasunek, skórzany, oryginalny. Tutaj ten hełm poprzedni nie pokazałem. Jest sygnaturka. Zaraz, gdzie tutaj ona jest? Ja muszę sobie zobaczyć, jest. D R P, Deutsche Reich Patent. Thale to miejscowość, gdzie była fabryka produkująca te hełmy. I kolejna rzecz, ostatnia. Słuchajcie, taki słonik. To kupiłem na giełdzie w Świdnicy. Ostatni filmik, jaki widzieliście, to był Wałbrzych plus Urbex. Ja wtedy też byłem w Świdnicy, tylko nic tam nie nagrałem z tego, z tej giełdy. Jakoś tak wyszło, że po prostu nie nagrałem. Było bardzo zimno i z żoną postanowiliśmy, że pojedziemy jeszcze do Wałbrzycha, bo blisko stamtąd mieliśmy na giełdę, bo nigdy tam nie byłem, pierwszy raz tam byłem. No i w tej Świdnicy właśnie udało mi się zakupić takiego słonika. Gościu sprzedawał kilka rzeczy, miał z takich biżuterii tylko to miał, jakieś tam inne rzeczy. Wziąłem, zobaczyłem to do rącz, do ręki. Spodobał mi się, bo zbieram takie pierdółki, gadżety, nie wiem ile on ma tu, pięć centymetrów, cztery centymetry może długości. Mam taką gablotkę i mówię, niekoniecznie tam srebra jakieś, po prostu platerki. Mówię, kurde, wezmę, zależy jaka cena. Pytam się gościa, gościu mówi pięćdziesiąt złotych. Yy, pytam się, czterdzieści złotych może być. No i po powrocie do domu zaciekawiło mnie, bo z tyłu widziałem, to już widziałem na giełdzie, taka sygnatura. Są znawcy, którzy pewnie wiedzą może. T dziewięćdziesiąt. Zacząłem szukać w internecie i co się okazało? To jest taki pojemniczek, puzdereczko. Co się okazało? Okazało się, że jest to słoń, srebro kambodżańskie T dziewięćdziesiąt, co oznacza, że dziewięćdziesiąt procent srebra, ze srebra jest wykonany ten, ten słonik. Każde puzderko jest formowane z blachy srebrnej, a następnie jest ręcznie rzeźbione i repusowane.
Wykonywali to Khmerowie. Datuje się to na początek dwudziestego wieku. Gdzieś znalazłem tam data, na eBayu było, jeżeli wpiszecie sobie Elefant T dziewięćdziesiąt Kambodża, to wyskoczy Wam aukcję ceny. Najtańsza, najtańszy jaki znalazłem to był siedemdziesiąt pięć euro. Tak to po sto, po prostu ceny kosmos. I datowane gdzieś to tam było, znalazłem tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dziewiąty rok, w innej aukcji tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. Także początek dwudziestego wieku, piękny słonik. Tutaj spójrzcie na dokładne zdjęcia. I mówię, czterdzieści złotych za niego zapłaciłem. Nie wiedziałem, co kupuję, przyznam się szczerze. Ja się na srebrze nie znam. Ja po prostu cały czas powtarzam w każdym filmiku. Ja jestem laikiem, ja jestem po prostu z zamiłowania. Kocham, lubię jakieś stare przedmioty z historią. Uwielbiam jeździć po giełdach staroci. I, i, i tak to wygląda. Yy, żeby nie było, że ktoś powie, że to nie wiadomo czy srebro. Ja mam w domu kwas probierczy. Yy, i po prostu tutaj w środku to pudeł-, to pudełeczko po otwarciu tego słonika zdrapałem małą część, bo to taka uwaga też dla innych. Yy, trzeba troszkę zdrapać. Jeżeli nie zdrapiecie, a coś jest platerowane, posrebrzane, no to wyskoczy Wam też pozytywna próba. Yy, no, a jeżeli usuniecie jakąś tam część, wierzchnią warstwę i wtedy do, do, sprawdzicie, no to Wam wyjdzie, że czy rzeczywiście czy jest posrebrzane, czy, czy jest wykonane całe ze srebra. Także z tego jestem mega zadowolony. Można to uznać jako za antyk, jak w tytule. Antyki, jest antyk. Starocie, zabawki, apteczka, porcelana, dwie filiżanki i militaria, dwa hełmy. Także wszystkie, wszystko co w tytule mojego kanału. Dziękuję wszystkich, wszystkim za, za oglądanie, za uwagę. Zapraszam na kolejne moje filmy. Cześć.